Już po raz piąty jesteśmy w klubie bokserskim Legia, czyli najbardziej historycznym miejscu dla polskiego pięściarstwa. Dzielnica Bemowo, klub Alternatywa tak samo wspiera od samego początku gale, które są tutaj organizowane.
Cieszymy się, że kolejna udana gala, promocja boksu olimpijskiego, również boksu białych kołnierzyków, koneserów pięściarstwa, głównie trenujących w naszym klubie. Dziękujemy również za przyjazd po raz kolejny zawodników z Litwy. Cały czas promujemy boks olimpijski, chcemy, żeby młodzież, która przychodzi do naszego klubu trenować, rozwijała się, startowała na tego typu imprezach, plus dodatkowo na galach organizowanych przez Polski Związek Bokserski. Cieszę się, że również ja mogę dołożyć małą cegiełkę, uczestnicząc, prowadząc tą galę i zapraszam na kolejne edycje.